Ależ moi drodzy, witam was bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie najbardziej satysfakcjonujące filmy, jakich jeszcze nie widzieliście, więc moi drodzy, rozłóżcie się bardzo wygodnie w dzisiejszym łóżeczku i przed snem obiecuję wam, że jeśli oglądniecie ten dziesięciominutowy filmik, to zaśniecie normalnie jak małe dzieci. Także moi drodzy, zapraszam was bardzo gorąco do oglądania i standardowo oczywiście po lewej stronie znajdują się kolejne trzy osoby, które zostały wylosowane pod tamtym odcinkiem, także bardzo gorąco was, moi drodzy, pozdrawiam i jeśli chcecie się pojawić na początku odcinka, to zapraszam was bardzo gorąco do zasubskrybowania kanału, zostawienia komentarza i łapeczkę i może właśnie ciebie wylosuję w kolejnym odcinku. Pisaliście mi milion komentarzy, że już prawie dobyliśmy dwieście łapek w górę pod specjalem, także moi drodzy, szykuje się w tym tygodniu prawdopodobnie drugi odcinek z oceniania kont widzów, także zapraszam was bardzo gorąco, abyście zerkali właśnie do e, mojego kanału i możliwe, że właśnie wasz kanał pojawi się w kolejnym specjalu, także moi drodzy, oczywiście nie przedłużając dalej tego odcinka, zapraszam was bardzo gorąco do oglądania, a i napiszcie w komentarzu, który moment wam się najbardziej podobał. Także moi drodzy, dzisiaj rozłóżcie się idealnie w łóżku i oglądajcie ten film do samego końca, ponieważ tak jak wam powiedziałem na początku, tak obiecuję to nawet teraz, że zaśniecie normalnie po pięciu minutach oglądania tego filmu. Okej, co mamy tutaj na pierwszy rzut oka? Jakieś barwniki. Są barwniki, ewentualnie jakieś kolorki na wodzie. I ja nie mogę, ale to wygląda naprawdę nieziemsko. Wow. Jak to się w ogóle wszystko tak łączy na tej wodzie. O kurde. Genialne, naprawdę. Możecie, moi drodzy, napisać w komentarzu, yy, w który moment wam się najbardziej podobał. Czy ten właśnie z początku filmu, czy właśnie z końcówki. Jestem naprawdę bardzo ciekaw waszych opinii na ten temat. I to jest jakaś meduza, to jest na pewno meduza, ale to jest jakiś robot, nie? Ale fajne, naprawdę. Tu będzie domino? Ale to jest takie domino... <laughs> Takie troszeczkę inne domino. Okej, będziemy zaklejać klej i... Wow, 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 stop, stop, stop. Było genialne, naprawdę. Tak, do tej pory naprawdę wszystko mi się podobało na tym odcinku. Możecie tak samo, moi drodzy, napisać, czy wam się podobał tylko jeden na przykład sposób, taki efekcik, czy po prostu cały odcinek wam się podobał. Jestem naprawdę mega ciekaw. Widzę, że zabawa z zapalniczką tutaj level hard dokładnie. <clears throat> Wybaczcie, mam taką troszeczkę chrypę dzisiaj. Coś mnie albo coś mnie bierze, ewentualnie e, sam już nie wiem. <laughs> Ale nie, akurat tą sztuczkę znam. E, wystarczy, że sobie troszeczkę właśnie benzyną, czy tam właśnie, no tą benzyną do zapalniczek, tak troszeczkę właśnie ręce tutaj pochlapiecie i potem właśnie jest taki fajny efekt. Ale czego, moi drodzy, Chińczyki nie wymyślą tak naprawdę, nie? Co to jest? Co to jest? To jest jakaś... Są jakieś ryby? Są ryby. Ale dlaczego jest taka cała armia tych ryb? Normalnie tak idzie wszystko w jedną stronę. To są na pewno ryby. No tak, no widzę, że to są ryby. Pierwszy raz coś takiego na oczy widzę, naprawdę. Możecie napisać w komentarzu. O ja, dobra, nie piszcie nic. Poczekajcie, oglądajcie, naprawdę, oglądajcie, to nic nie piszcie, moi drodzy. Dzisiaj musicie się normalnie zrelaksować.
Oglądać ten film normalnie z pełnym impetem. Widzę, że tutaj roboty tak naprawdę zastępują ludzi i to naprawdę, no potem się dziwi, potem nie ma co się dziwić, moi drodzy, że w Chinach tak szybko po prostu budują te wszystkie drogi i nie drogi, domy i tak dalej. A w Polsce normalnie dwa lata trzeba czekać, także normalnie widzę, że pokroił rybę jak kiełbaskę na grillu. Oj, to jest normalnie idealna impreza i widzę, że kolega naprawdę umie szybko otwierać piwa, to ja myślałem, że to ja jestem taki szybki, no ale okej, okej. <laughs> Oj, naprawdę, to jest, wydaje mi się, że większość właśnie tych filmików tutaj to są właśnie e, zrobione przez e, Chińczyków. Ale ten płatek kwiatu naprawdę też fajnie wygląda, moi drodzy. Widzę, że on tutaj podgrzewa prawdopodobnie to i kurczę, naprawdę genialne to jest zrobione. Naprawdę, czego człowiek nie wymyśli w dwudziestym pierwszym wieku, nie? A tutaj mamy chmurki, ale to jest... To jest tak naprawdę na tym samym dole, bo ja tutaj nie widzę jakoś tego filmu zbytnio nie powala. Ciężko jest mi się przyjrzeć. Nie, nie wierzę. O Boże. To jest takie piękne, naprawdę. Cała rodzina prawdopodobnie. Chyba rodzina, nie wiem co to może być. Albo rodzina, albo... Nie wiem, znajomi, kuzyni. Może no kuzyni to też rodzina, ale może coś... Nie wiem, nie wiem. E, moi drodzy, e, <laughs> e, zawsze jak byłem mały właśnie i odkurzałem na przykład swój, miałem taki dywan. Zawsze jak jechałem właśnie w jedną stronę, to był taki jasnozielony. Pamiętam, miałem taki zielony taki dywan chyba w salonie. A jak jechałem w drugą stronę, to był taki ciemny zielony, nie? I zawsze mnie to zastanawiało, na jakiej zasadzie to działa. I właśnie często właśnie z tymi kocami, że się tak wszystko fajnie odbija. Aha, widzę, że jak w filmach tutaj y, trzy D właśnie rozmowa taka z koleżanką. Ach, ta miłość, nie? <laughs> Pamiętajcie, żadna miłość, znaczy stara miłość nigdy nie rdzewieje, także w tym przypadku chyba się zgodzicie, prawda? <laughs> Dobrze, do wody sobie damy jakieś... Nie wiem, co to w sumie było nawet. Nie wiem, co to było, ale tak się fajnie rozkłada, że aż normalnie oczy mi wypaliło. To miał być idealny właśnie odcinek na sen, a jeszcze bardziej mnie pobudził. Wow, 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 wow. A to jest piękne naprawdę. Te kolory robią chyba największą robotę. To jest pryszcz? <laughs> Co? Ale cringe mi łapie dzisiaj, naprawdę. Nie, dobra, ja myślałem, że to jest jakiś pryszcz, a tu morda jakiegoś ziomka mi wyskoczyła, także... <laughs> Także okej. To jest ser czy co? Jak to jest ser, to spoko, jak nie ser, to nie spoko. Taki serek to spoko, ale... Nie mam bladego pojęcia. Piszcie w komentarzach, mordeczki, co to może być. O, widzę, że układanie tutaj trawników jest na wysokim poziomie. Ale tak jak mówiłem wcześniej, w Chinach to normalnie wszystko wymyślą, nie? Możecie się teraz zgodzić z tym albo się nie zgodzić. Jestem naprawdę bardzo ciekaw waszego zdania.
O kurde. O nie, nie, nie. Ale to jest piękne. I to jest na stadionie, tak? To jest podczas jakiegoś meczu. To są rugby prawdopodobnie. Czy nie rugby? Jezus, nie, ale to wyglądało naprawdę genialne. No, jestem naprawdę pod wrażeniem. A to gdzieś chyba widziałem, to gdzieś chyba widziałem. No widzę, że koleżanka naprawdę ma no, fajną zabawę tutaj na środku pustyni. I bardziej mi właśnie, najbardziej mnie właśnie to ciekawi, na jakiej zasadzie to działa, że on tak potrafi to w sumie... Nie wiem, że to jest jakaś, nie wiem, jakaś kolejna siła z fizyki, ja jestem z fizyki słaby, mam trójkę z fizyki z pierwszej techniką i na tym jest koniec, ale... <laughs> Jezus, jak to się w ogóle utrzymuje. Naprawdę, oglądając ten film jestem pod wrażeniem niektórych sytuacji. To są takie rzeczy, które po prostu logicznie byście sobie nie wyobrazili tego, a aczkolwiek jest to możliwe, widzicie? Także oglądajcie, moi drodzy, do końca, ponieważ naprawdę wydaje mi się, że odcinek, który dzisiaj wybrałem, mam nadzieję, że naprawdę wiele osób będzie pod wrażeniem obejrzenia go. To jest chyba jakaś... A, tak jak robią lalki. No to widzicie, moi drodzy, jeśli macie jakichś fanów tutaj, ewentualnie siostrę Barbie, możecie pokazać jej ten filmik, jak tutaj waszą laleczkę robią. Także, moi drodzy, wow, aż oczy bolą, naprawdę. Aż oczy bolą od tego. Jak się tak lepiej przyjrzycie temu. To idzie wszystko do środka, z zewnątrz do środka i tak właśnie ten efekt powstaje. Fajnie, naprawdę. Aż jestem pod wrażeniem po raz kolejny. Mm, tu jest jakaś maszynka, tylko co... Naleśniki to są? To są naleśniki. No, powiem mamie, żeby takie naleśniki w domu mi robiła. Ale tylko z serem, pamiętajcie. Ja czego tak naprawdę nie zrobić za pomocą jednej pałeczki i wys- i dobrej weny, także... Hmm. Tego nie rozumiem, ale tutaj chyba coś przeskakuje. Nie rozumiałem tego, możecie napisać w komentarzu, moi drodzy. Eee, Okej, to jest jakiś chyba glut, nie? Znaczy nie glut, to jest jakaś... Nie wiem, nie mam bladego pojęcia. Także moi drodzy, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się przede wszystkim odcinek spodobał, to nie zapomnijcie go przede wszystkim ocenić, zostawić łapeczki, subskrypcji, komentarza. A jeśli chcecie właśnie więcej odcinków z tej serii, to napiszcie mi w komentarzu. Najciekawsze oczywiście komentarze przypinam serduchem. I moi drodzy, wielkimi krokami właśnie zbliżamy się do tych dwustu łapek pod specjalem ostatnim. I tak jak powiedziałem wam na początku, tak przypomnę wam jeszcze raz na końcu, że dwieście łapek to jest właśnie kolejny odcinek z Oceniania kont widzów, także prawdopodobnie spodziewajcie się tego odcinka pod koniec tego tygodnia. A jeśli chcecie właśnie więcej odcinków z oceniania kont widzów, to moi drodzy, dwa tysiące subskrypcji na moim kanale i ląduje trzeci odcinek, żeby po prostu nie było aż tak łatwo, bo to nie miała być właśnie taka seria, wiecie, że jest po prostu dużo odcinków, tylko żeby to po prostu było raz na jakiś czas, a moi drodzy, pod ostatnim odcinkiem zostawiliście w trzy dni tak naprawdę niecałe dwieście łapek, co mnie naprawdę mega zaskoczyło, więc kolejny próg to właśnie będzie dwa tysiące subskrypcji, także zapraszam was właśnie bardzo gorąco do zasubskrybowania kanału. No i jeśli zrobicie to szybko, to będzie właśnie jeszcze szybciej trzeci odcinek z tej serii, także moi drodzy, widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku, do zobaczenia wszystkim i cześć.